Dawid Kubacki, mistrzem świata! Coś niewiarygodnego!
Mamy złoty medal!
Dobry wieczór Państwu, Danuta Holecka, zapraszam na wiadomości. Przed chwilą zakończyła się ceremonia medalowa trzech najlepszych skoczków indywidualnego konkursu na skoczni normalnej w austriackim Seefeld. Na podium oczywiście dwóch Polaków. Złoty medal odebrał Dawid Kubacki, srebrny Kamil Stoch. Ceremonię na miejscu obserwował Mateusz Nowak. Czy nasi mistrzowie ochłonęli już nieco po wczorajszym szalonym konkursie?
Na pewno tak, no bo przecież dzisiaj rywalizowali już w konkursie drużynowego miksta, ale kiedy najpierw Kamil Stoch, a potem Dawid Kubacki wchodzili tutaj na podium przy aplauzie setek kibiców zebranych przed specjalnie ustawioną sceną w Seefeld, te emocje, te wspomnienia z wczorajszego fenomenalnego konkursu powróciły.
Na ten moment ciężko pracował kilkanaście lat.
I to jest taki Dawid Kubacki, jakiego chcieliśmy oglądać w pierwszej serii konkursowej.
Złoto Mistrzostw Świata zdobyte w imponującym stylu, bo po awansie z dwudziestego siódmego miejsca po pierwszej serii.
Bardzo ładnie stylowo, daleko. To jest dodane za wiatr, szesnasta platforma startowa i takimi skokami.
Wcześniej nie zrobił tego nikt. Mało?
Kamil Stoch, Kamil, wielkie gratulacje za to, co dokonałeś tutaj.
Drugie miejsce Kamila Stocha. Tak dobrze w Mistrzostwach Świata nie było jeszcze nigdy. Ta radość nie dziwi.
My chcemy podziękować przede wszystkim naszym zawodnikom. Takie emocje przeżywaliśmy w Vancouver przy biegu Justyny Kowalczyk i wczoraj były podobne.
Dawid od dłuższego czasu robi postępy, zwycięstwa w zawodach Pucharu Świata, miejsca na podium. Przede wszystkim bardzo mocna głowa, koncentracja na zadaniu, jakie ma wykonać. A jeżeli chodzi o te Mistrzostwa Świata, to to, co on pokazywał na normalnej skoczni, jak najbardziej zasłużył na to.
Dawid Kubacki!
Kubacki zapisze się w historii naszych skoków jako drugi Polak, który zdobył złoto na skoczni normalnej.
Płyń, płyń, jest!
Do wczoraj jedynym, który tego dokonał i to trzykrotnie, był Adam Małysz.
Im dalej, tym bardziej smakują, ze względu na to, że ciężko ich jest zdobyć i, i gdzieś tam utrzymać się bardzo długo w wysokiej formie i walczyć o medale, to jest rzecz niepowtarzalna.
O medalach marzą też nasze panie.
Mocne wybicie.
Dziś Kinga Rajda i Kamila Karpiel, skacząc w jednej drużynie ze swoimi idolami, zajęły szóste miejsce. Obie z roku na rok latają coraz dalej.
Pierwszy skok. Było strasznie dużo stresu, nie wiedziałam, co się dzieje.
Musiałam <laughs> odetchnąć na belce, bo moje emocje sięgnęły zenitu.
Zawodnicy i kibice mają teraz tydzień przerwy od rywalizacji na skoczni. Ale od soboty czeka nas prawdziwy maraton. Sześć konkursów w zaledwie dziewięć dni. Mateusz Nowak, Wiadomości Seefeld.